Dzień dobry, nazywam się Jacek Tyrański i jak zapewne pamiętacie, jestem samozwańczym antykołczem. Teraz pokażę Wam jedną z, z niezłych technik reklamy. Nie wiem, jak to nazwać. Nazwijmy ją reklamy podprogowej. Otóż wygląda to mniej więcej w ten sposób, że bierzemy samochód demonstracyjny z jakiegoś salonu i stawiamy go przed budynkiem, w którym dzieje się jakieś wydarzenie, gdzie jest dużo ludzi. Stawiamy ten samochód i przyklejamy naklejkę na ten demonstracyjny samochód w swojej firmy. Wtedy dużo osób, widząc taki wypasiony samochód z tą naklejką, zaczyna dobrze kojarzyć tą firmę, a jednocześnie w podświadomości takiej osoby e, zaczyna się kluć takie przypuszczenie, że pracując dla tej firmy bardzo szybko i niebawem zostaniemy właścicielami takiego samochodu. Ja teraz może pokażę, jak to działa. Tylko muszę przełączyć na kamerkę inną. Metoda ta działa mniej więcej tak. Mamy tam, jak widzimy, i tutaj bardzo dobre markowe samochody, które dziwnym trafem są samochodami demonstracyjnymi. Co po czym poznać, po czym poznać, że to samochody demonstracyjne? Po tym, że mają na przykład na masce napisane sprawdź w każdych warunkach albo sprawdź i tutaj nazwa osoby sprzedającej, firmy sprzedającej te samochody. Już podchodzimy do takiego samochodu i robimy coś takiego. I jak gdybyśmy ściągnęli tamtą drugą naklejkę, to wtedy okazuje się, że z samochodu reklamującego jakąś tam firmę mamy po prostu samochód demonstracyjny. Hmm. Czy to jest fajna reklama? Jak dla mnie nie bardzo. No ale ja wiedziałem, że tą naklejkę można ściągnąć bardzo łatwo, bo jest na taśmie magnetycznej. Pozdrawiam Was, tu Wasz Antykołcz.
<laughs> Witam, to znowu ja, wasz samozwańczy Antykołcz. Właśnie przed chwilą nagrywałem taki filmik, no nie przed chwilą, godzinę temu nagrywałem taki filmik o tym, w jaki sposób wykorzystać samochód demonstracyjny jakiegoś dealera samochodów ekskluzywnych po to, żeby wypromować swoją firmę. No, podzieliłem się z jedną z osób działających w multilevel marketingu tą, tym moim spostrzeżeniem, a on mi powiedział: stary, ale proszę cię, nie wieszaj tego na, na Facebooku, dlatego że, że dajemy, dasz jakby sygnał, że, że gramy nieczysto. No właśnie. To nie to było moim jakby zamiarem, żeby pokazać, że jakaś firma gra nieczysto i albo żeby, żeby zrobić złą markę multilevel marketingowi. Na, jakby na dowód tego pokażę dwa małe samochody tej samej marki, które stoją sobie tutaj na parkingu. Nie na widoku, nie po to, żeby emanować tysiącom osób swoim jestestwem, tylko stoją sobie na parkingu i zobaczmy, są to dwa Mercedesy i sprawdźmy, czy te naklejki są też magnetyczne. Sprawdzam, żeby nie pokazywać całej marki, żebym nie został posądzony o to, że promuję jeden M L M, a drugiemu chcę jakby no, dać między oczy. To, no to widzieliście, są to naklejki oryginalne na samochody, niedemonstracyjne, tylko użytkowane przez osoby działające w tym marketingu sieciowym. W związku z czym nie każdy M L M wykorzystuje chwyty poniżej pasa. Tamten chwyt uważam za chwyt poniżej pasa, dlatego że e, wiele osób da się na to po prostu nabrać. Ja być może, być może jestem w błędzie, dlatego jeżeli, jeżeli ktoś czuje się urażony z tamtego z marketingu który pokazywałem wcześniej, to bardzo proszę o komentarz jakiś, ale pamiętajcie, moi drodzy, że nie robimy takich rzeczy, które mogą w jakikolwiek sposób e, dawać złą opinię marketingowi wielopoziomowemu. On i tak przez oszołomów ma nie najlepszą już opinię e, i bardzo niesłusznie. E, dlatego, e, dlatego proszę o komentarze tam poniżej e, tego filmika.